Bardzo dużo osób gra, młodych, też starszych nawet.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Mateusz Całkowski i Łukasz Miłoszewski, Olsztyn Gaming Arena. Panowie, to brzmi dumnie. Zacznijmy od tego, czym jest ta wasza firma, wasza organizacja, jak to się narodziło.
Znaczy Olsztyn Gaming Era już powstało za czasów, kiedy byliśmy, ja byłem uczniem szkoły mm, technikum i na początku były to po prostu turnieje dla, dla szkoły, totalna, totalna amatorka, no ale wychodząc ze szkoły postanowiłem, że będę ciągnął to dalej.
Powiedzcie trochę o tym, jak duża społeczność graczy gra w Olsztynie czy na Warmii i Mazurach. Jak wielu was jest, którzy myślą, żeby robić to bardziej profesjonalnie niż tylko gdzieś tam w domowym zaciszu w formie jakiejś rozrywki?
Znaczy takich y, graczy, którzy pojawiają się na turniejach, są, że tak powiem, już bliżej profesjonalnemu graniu. Y, Myślę, że koło dwudziestu osób tak naprawdę. Y, Ale już mówię tutaj o osobach, które są gdzieś tam zakontraktowane, czy naprawdę pojawiają się na częstej ilości turniejów. Graczy, którzy grają po prostu w C S A, w gry turniejowe w online, niezliczenie wiele.
Ta dyscyplina sportu, już tak to trzeba dzisiaj mówić, e-sport na Warmii i Mazurach mocno się rozwija? Jest jakieś tąpnięcie, jakiś moment przełomowy?
Nie było żadnego momentu przełomowego, chociaż gdy faktycznie powstały te komputery, które mają dobre procesory, dobrą grafikę, to coraz bardziej się zwiększało te, ta popularność, którą można teraz powiedzieć, że jest naprawdę na wysokim poziomie. Ludzie, bardzo, bardzo dużo osób gra, młodych, też starszych nawet, chociaż dużo osób mówi, że starsze osoby, starsze osoby nie grają, ale starsze osoby naprawdę grają. Są osoby, które mają trzydzieści lat i grają, inni czterdzieści lat i grają i dalej im to sprawia przyjemność. To nie można też tego ograniczać, że tylko młodzi grają, więc e, tak, to jest bardzo popularne.
A jeżeli spojrzymy na takie duże czy mniejsze turnieje, które wy także organizujecie, to jest już pewnego rodzaju stały element tego kalendarza imprez na Warmii i Mazurach.
Teraz.
One się pojawiają cyklicznie. Czy wy to chcecie trochę zmienić?
My jeszcze o tym nie informowaliśmy, więc to trochę tak premierowo może, ale trochę zmienia się u nas polityka organizacji wydarzeń. Chcemy wrzucić to jeszcze na wyższy poziom i tak do tej pory, jak robiliśmy jedno wydarzenie w Galerii Warmińskiej, jakieś tam poboczne projekty sportowe, tak już w tym roku zrobiliśmy dwa, ale to tylko ze względu na to, że wszystkie siły przerobowe były skupione na rok dwa tysiące dwudziesty.
No i mamy w planach tak naprawdę około jedenastu, tak jak teraz szybko liczę, jedenaście projektów e-sportowych zaplanowanych tutaj gdzieś na naszym terenie, głównie Olsztyna, Warmii i Mazur.
Wróćmy jeszcze, panowie, do tego dużego wydarzenia, które no jeszcze pewnie emocje w was trochę rezonują. Kilka dni sportowych, e-sportowych emocji. Przypomnijmy, co to było za wydarzenie i powiedzmy trochę o jego o skali, jego ogromie, bo jak rozmawialiśmy też przed wejściem na antenę, no ludzie postronni mówią, że działo się.
Tak, ludzie mówili właśnie, że się działo. Było bardzo dużo osób, które mówiły, że super zrobiliśmy swoją robotę. My też tak uważamy, chociaż wiemy też, że mogło być lepiej, ale też to było w, po, w piątek, sobotę i niedzielę, więc przez te trzy dni bardzo dużo ludzi się przewijało i wchodziły na te stanowiska tak, free to play tak zwane, czyli można sobie było spokojnie wejść, zagrać w C S A.
Podglądały was.
Była strefa też Baltixa, na której można było grać Tomb Raidera na przykład lub Wolfensteina.
Panowie, wróćmy jeszcze, kończąc, do tych najbliższych planów. Gdzie szukać informacji o tym, jak słyszeliśmy, jak już Mateusz mówiłeś, bardzo pracowitym dla was, ale też pewnie emocjonującym dla uczestników i dla, dla widzów roku dwa tysiące dwudziestym.
Najpewniej, najpewniej i najwygodniej będzie na naszym Facebooku Olsztyn Gaming Area, tam są najświeższe informacje, tam dużo się dzieje, więc warto to śledzić. Nie publikujemy tylko naszych projektów, pokazujemy, czym warto się zainteresować, kogo warto wspierać. Angażujemy się w akcje charytatywne, więc nie chwalimy się tylko tym, co jest nasze.
Nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Moimi Państwa gośćmi byli Mateusz Całkowski, Łukasz Miłoszewski, Olsztyn Gaming Area. Paweł Amulewicz, bardzo Wam dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.
Dziękuję.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.